Myślenie jest przygotowaniem, warunkiem wstępnym do działania. Myślenie bez działania to jest dla stoików coś absurdalnego. Myślenie bezowocne, z którego nic nie przychodzi, no to jest pusta rzecz, rzecz bez sensu. Cześć! Tu podcast Myślnik Stankiewicza, czyli rozmowa człowieka z człowiekiem o wszystkim, co dla człowieka istotne. Dzisiaj będziemy dalej mówić o tym, jak zaczynać na nowo, jak otwierać w życiu nowe rozdziały, jak to robić po stoicku, jak się przełamać, jak się zmotywować, no i dlaczego warto to zrobić i dlaczego warto konkretnie dzisiaj. Dzięki śliczne, że słuchacie tego podcastu, dzięki śliczne patronom i patronkom. I zaczynajmy, przejdźmy do rzeczy głównej. Dzisiaj zaczynamy na nowo, zaczynanie na nowo, bo już jeden odcinek o tym był. Natomiast jest wiele jeszcze rzeczy, które tutaj warto powiedzieć i które warto rozwinąć, bo żeśmy to dopiero ten temat napoczęli. Warto go rozwijać, dlatego że cały stoicyzm jest poniekąd o tym, że chcemy zaczynać życie na nowo i żeby to życie było lepsze. Zresztą w te bodajże 2 tygodnie od tamtego odcinka w moim życiu też się niejedno zmieniło, bo teraz walczę z moimi projektami, pompkami i innymi sprawami od 9 września roku bieżącego. Tutaj znowu wierzę po raz, nie wiem, 57, że to się uda na czysto, że tym razem już wyjdzie i będę wszystko na zawsze robił w 100%. To jest 9.9.23, równa ładna data. I tu od razu zdradzę już w części merytorycznej, że jestem trochę aż za bardzo takim fetyszystą tych dat. Permanentnie je sobie zapisuję. Wierzę, że mieć fajną, dobrą datę, żeby do zaczęcia czegoś nowego, to jest ważna rzecz. Aha, w ogóle ogłoszenie parafialne, którego nie powiedziałem wcześniej, jest już dostępny kalendarz stoicki.pl na rok 24. Ładna, jakościowa, porządna, fajna rzecz. Bardzo polecam uwadze. On jest o tyle unikalny, że jest z góry przygotowany po stoicku, tak? Znaczy są stoickie sentencje na każdy tydzień, w większości przeze mnie specjalnie do tego kalendarza napisane, ale też jest wszystko podzielone, to jest dosyć unikalne, wszystko jest podzielone z góry na rzeczy zależne i niezależne. Taki kalendarz oczywiście warto mieć, tak jak mówię, bo to jest zawsze kwestia tych dat, zawsze kwestia tego, żeby zacząć i ten moment uczynić dobrym poprzez to, że w tym momencie zaczynamy. Tak więc tutaj polecam serdecznie kalendarzstoicki.pl. Jak mówię, u mnie to jest nawet trochę fetysz, trochę aż za bardzo przykładam wagę do tych dat. Nie muszą to być jakby konkretne daty, jakby ważny jest ten pewien taki patos, rozmach, pewne takie uderzenie, z którym w to nowe życie wchodzimy, żeby sami siebie przełamać. Jeżeli już i tak trzeba będzie pewnie pójść na jakieś kompromisy, więc nie warto iść na nie w punkcie wyjścia, tak, żeby móc wynegocjować jakiś sensowny kompromis. Jeżeli ja już w punkcie wyjścia stosuję półśrodki i już w punkcie wyjścia robię odniechcenie, no to najprawdopodobniej to się nie uda i na którymś etapie się załamie.
Tak jak już mówiłem, patos jest bronią ofensywną, ironia, śmieszkowanie to są bronie tylko defensywne, więc warto, jeżeli chcemy w to nowe życie wejść, warto z rozmachem, warto z patosem i zapisać sobie w kalendarzu, mieć tą datę odznaczoną, z jaką zaczęliśmy to nowe życie, jest o tyle ważne, że to jest zasadnicza motywacja, tak? Jeżeli wiem, że tyle tygodni, miesięcy czy już lat jestem w tym nowym życiu, no to daje to inspirację, żeby, samo to jest inspiracją, żeby kontynuować, no bo głupio tyle miesięcy czy lat zawalić, prawda? W moim wypadku, tutaj się podzielę z własnym doświadczeniem, to jest tak, że sama perspektywa, że zawalę i w związku z tym będę musiał od nowa liczyć i od nowa zapisywać tą datę, jest już na tyle trudna, że już wolę kontynuować to, co robię, tak? Paradoksalnie to się wydaje się łatwiejsze już wykonywanie wysiłku, żeby zostawać w tym nowym życiu, niż zmienić tą datę w kalendarzu. To jest taka przewrotność trochę ludzkiego umysłu, którą no tutaj staramy się w stoicyzmie wykorzystać dla naszych celów. No nie mówiąc już o tym, że to jest frajda i taka głęboka satysfakcja, że jeżeli mamy sobie świadomość, że od tego, nie wiem, 31 stycznia, 9 września, czy od dzisiaj nie robimy tego, tamtego, albo właśnie robimy to lub tamto, jesteśmy na czysto, jesteśmy w nowym rozdziale, w nowym życiu. Więc tutaj polecam, tak jak mówiłem, kalendarzstoicki.pl, to warto sobie zapisać. No i warto też mieć świadomość, niestety, no że pewnie prędzej czy później to się zawali, tak? Znaczy jakbyśmy się nie starali, no to te różne projekty rzadko kiedy będą się udawały, różne projekty tak ambitne jak Nowe Życie, no rzadko kiedy będą się udawały z pierwszego odbicia i za pierwszym razem. W związku z tym trzeba mieć tę otwartość i gotowość, żeby zaczynać na nowo. Czasami to się udaje, w moim wypadku no alkohol, jak już ileś razy wspominałem, to jest coś, co się udało w miarę sprawnie, w miarę za jednym z pierwszych razów. Natomiast w wielu innych wypadkach no to będzie wymagało nowych podejść, nowych prób, wytrwałości w zaczynaniu ciągle na nowo i zapisywania coraz to nowych dat. I tu jakby punktem wyjścia, żeby to zrobić, no jest samo zrozumienie w ogóle, że nie musimy żyć tak jak dotąd, tak? Żeby móc zacząć na nowo, no trzeba umieć sobie powiedzieć, że wcale nie musimy żyć tak, jak żyliśmy poprzednio. To jest Marek Aureliusz, rozdział w rozmyślaniach, rozdział 9, punkt 37, cytuję: już dość tego życia nieszczęsnego i narzekania i małpiarstwa. Czego się miotasz w niepokoju? Stańże się lepszym. Koniec cytatu. I stoicyzm to jest taka filozofia, która pokazuje, że to się zawsze zaczyna od myślenia. Żeby stać się lepszym, muszę na początek wiedzieć, że tego chcę. To się zaczyna w mojej głowie. Fundamentalne założenie stoików. Nasze reakcje na świat, nasze zachowanie, nasze postępowanie, nasze działanie, to jest zawsze funkcja tego, w jaki sposób myślimy.
Nie w tym znaczeniu, że jeżeli pomyślimy pozytywnie, to zarobimy $1 000 000, bo sobie wyobrazimy, to nie ma nic z tym wspólnego. Natomiast w sensie zrozumienia, że ten dotychczasowy układ naszego życia nie musi być wcale wiążący, nie jest dany raz na zawsze. I wiadomo, są oczywiście rzeczy, których nie przeskoczymy, które trzeba po stoicku zaakceptować. Jeżeli mam lat 40, no to już młodszy nie będę. Nikt z <laughs> was no nie będzie już młodszy niż jest właśnie w tej chwili, tak? Jeżeli, nie wiem, urodziłem się Polakiem, no to już się nie urodzę Amerykaninem. Jeżeli złamałem nogę, mam ją w gipsie, no to nie będę biegał pewnie przez ileś tygodni. No są oczywiście obiektywne ograniczenia. Natomiast i tu się kłaniają rzeczy zależne i niezależne. Dlatego też w tym kalendarzu stoickim no macie ten unikalny design, że to jest wszystko podzielone z góry na rzeczy, cały kalendarz jest podzielony z góry na tą strefę zależną od nas i niezależną. Kluczowe jest bowiem wytyczenie tej granicy i zapisanie odpowiedniej rzeczy w umyśle czy w kalendarzu po właściwej stronie, czy to od nas zależy, czy od nas nie zależy. I jakby nie mamy wierzyć w magię, że właśnie pozytywna wizualizacja przyniesie nam $1 000 000, bo nie przyniesie. Jeżeli tak uważacie, to obawiam się, że nie tego podcastu słuchacie, ale chodzi o to, że nie mamy się dawać fatalizmowi, tak, że się niczego nie da zmienić. W takim codziennym, zwykłym życiu właśnie bardzo często my nie zmieniamy rzeczy, dlatego że nie widzimy w ogóle, że się da i nie widzimy, że można. Często dużo więcej rzeczy jest do zmiany, albo przynajmniej do poprawy, tylko że no my się tak przyzwyczailiśmy do status quo, że po prostu nie wiemy, że można to zmienić. Na społeczności mojego newslettera żeśmy to w ogóle omawiali, temat lifehacków, czyli właśnie zmieniania rzeczy w sposób nieoczywisty, zmieniania rzeczy, o których byśmy nawet nie pomyśleli wcześniej, że można je ugryźć, tak? To jest częsty generalnie w życiu, takim normalnym, zwykłym życiu przypadek, że z czymś się męczę, coś robię głęboko nieoptymalnie, ale nawet już nie widzę tego, że się męczę, bo nawet nie wiem, że można inaczej, tak? I znów rdzeń stoicyzmu jest taki, że wszelka zmiana zaczyna się od tego, że ją pomyślimy, że na poziomie myślenia zaczniemy widzieć jej możliwość. Oczywiście mój ulubiony, najbardziej potężny, że się tak wyrażę, przykład, no to jest alkohol, tak? Jak pijesz i jesteś w środku tego imprezowo-alkoholowego trybu życia, no to po prostu nie wiesz, nie widzisz, że można inaczej. Nie widzisz w jakimś takim głębokim, egzystencjalnym sensie, nie widzisz tych ludzi, którzy tego alkoholu nie piją, nie wyobrażasz sobie życia bez picia i to dotyczy wszystkich nałogów, tak działa mechanizm uzależnienia, to zgodnie potwierdzają specjaliści. I ten paradoks, no właśnie na tym polega, że jak jesteś w starym życiu, to nawet nie wiesz, że można żyć po nowemu i samo to trzyma cię w starym życiu. W przypadku alkoholu czy innej szkodliwej używki, czy innego nałogu, no to jest tak, że Jakby nie wyobrażasz sobie życia bez picia nie dlatego, że jesteś już koniecznie fizycznie uzależniony, że umrzesz biologicznie, jeżeli się nie napijesz, no tylko dlatego, że poznawczo, intelektualnie nie wiesz, nie mieści ci się w głowie, nie wyobrażasz sobie, jakby to życie miało wyglądać, nie potrafisz sobie tego skonceptualizować, tak? W twoim mindsetie nie ma w ogóle życia bez picia alkoholu, tak? Tutaj jakby w przypadku ta pułapka nałogowości między innymi na tym polega. Natomiast, no tak jak mówię, nie zawsze będzie aż tak hardkorowo, tak? Czasami można najpierw coś zrozumieć, a później dopiero wdrożyć, tak? Przyzwyczajenie jest niestety nie drugą, a pierwszą naturą człowieka. Jak jesteśmy do czegoś mega przyzwyczajeni, właśnie nawet niekoniecznie na poziomie stricte nałogu, ale po prostu głębokiego przyzwyczajenia, no to bardzo trudno jest nauczyć się widzieć czy zobaczyć, że coś się da inaczej. I teraz podam wam takich parę przykładów elementarnych, nie już hardkorowych żadnych uzależnień, takich elementarnych, że kiedy człowiek sam się dziwi, że tego, a tamtego nie widział. I tu jeszcze jest taki dodatkowy myk, że człowiek się wstydzi, tak? Wstydzimy się, że żeśmy tego wcześniej nie widzieli. I ten wstyd sam w sobie jest trochę przyczyną, dla której tego nie zmieniamy. Natomiast oczywiście tam, gdzie ten wstyd jest, no to tam jest najwięcej do ugrania, bo tam ta zmiana może być największa. A ponieważ moja rola jest trochę taka, żeby jako autora jest taka, żeby brać takie rzeczy na siebie, no to powiem parę takich rzeczy trochę wstydliwych, czy nawet kompromitujących, o których jest dziwne, że się nie wiedziało wcześniej i które no, wydaje się absurdalne, że można tego nie wiedzieć na tej zasadzie, tak? W moim przypadku, jak wiecie, ja biegam i to znów takie głupie trochę, że ja biegam, staram się biegać w zasadzie no, drugą dekadę już. Ja bardzo długo, przez bardzo wiele lat jakby nie skonceptualizowałem, w ogóle nie uświadomiłem sobie, że można biegać słuchając muzyki albo słuchając podcastów. Zawsze biegałem na żywca, bo to mi się wydawało takie super istotne, żeby mieć, wiecie, ten kontakt z lasem i tak dalej, i tak dalej. Idea, że można mieć słuchawki, jakby bardzo długo mi się w ogóle nie pojawiła w głowie. No i oczywiście, kiedy dopuściłem taką możliwość, no to bardzo dużo się w tym bieganiu zmieniło i poprawiło. Ale na kompromitująco długą ilość lat w ogóle jakoś nie byłem w stanie tego zatrybić. Inna rzecz, z punktu już z poziomu używania komputera, używania internetu, ja bardzo długo też nie rozumiałem, czy nie wiedziałem, że można maile, ja się dużo mailowo komunikuję, że można maile ustawić, zaschedulować, jak to się w Gmailu nazywa, ustawić do wysłania na później. I jak to zrozumiałem, to naprawdę zmieniło moje życie na lepsze, ale znów całe lata w ogóle nie wiedziałem tego. Całe lata myślałem, że jeżeli napiszę maila, no to muszę, to on się jakby od razu wysyła. Idea, że można to rozdzielić i napisać maila i ustawić wysłanie na przykład w poniedziałek o 8 rano, no dopiero względnie niedawno się w moim życiu pojawiła i tutaj znów bardzo kompromitująco długi czas żyłem No nie wiedząc tego. I znów takie rzeczy trzeba sobie najpierw uświadomić, często w taki dość przykry sposób, na zasadzie, że jejku, tyle lat byliśmy głupi. Trzeba sobie najpierw uświadomić, żeby móc je zrobić, tak? I dla mnie osobiście to były te tutaj przykłady, gdzie no byłem tak wkręcony w robienie rzeczy w jeden sposób, że w ogóle, mimo że teoretycznie wiedziałem, teoretycznie przecież wiedziałem, że ludzie biegają słuchając muzyki, no ale w praktyce nie wiedziałem, że można to robić inaczej. Innym takim ciekawym przykładem, mniej oczywistym, to są takie rzeczy trochę pokoleniowe, tak? Ja się często z tym stykam, że wiecie, tu chodzi mi o takie rzeczy w rodzaju szukanie fachowca do czegoś, w szczególności do jakiejś budowy czy remontu, nie wiem, szukanie księgowej, szukanie wyceny albo miejsca, gdzie można pojechać na wakacje. To są tego typu jakby wymiary rzeczywistości, że osoba, no taka osoba ze starszego pokolenia często myśli, czy jest przyzwyczajona, czy umie to zrobić tylko w taki sposób, że trzeba to jakoś tak pokątnie załatwić, po znajomości, że się właśnie załatwia, samo to słowo, że się załatwia, że się szuka dojścia w jakiś taki dziwny, mętny, mało przejrzysty, mało proceduralny, mało poznawalny sposób. Dla osoby z młodszego pokolenia to będzie z kolei często oczywiste, że takie rzeczy, no to są rzeczy jak każde inne, że na to jest procedura, że się szuka na rynku, szuka się przez internet, na jakimś bookingu, Fixly, czy gdzieś tam, że się to znajduje i że się płaci. I właśnie taka osoba ze starszego pokolenia, no często jakby nie wyobraża sobie, nie wie, że można zrobić w ogóle te rzeczy w ten inny, nowszy sposób, no bo i nie robi ich w ten sposób, no bo nie myśli w ten sposób. To jest, wydaje mi się, taki społecznie też istotny przykład. Podkreślam to jeszcze raz, że wiadomo, jeżeli są obiektywne ograniczenia, jeżeli mam kredyt, jeżeli mam dziecko, jeżeli mam raka, no to to są obiektywne okoliczności, które mnie wiążą, których myśleniem wcale nie przełamię. Natomiast bardzo często w takich zwykłych życiowych sytuacjach jest tak, że wiąże mnie dużo mniej niż myślę. Czy mówiąc tak bardziej po stoicku, nie ma absolutnie żadnej konieczności, żeby tkwić w tym, w czym tkwię. I to jest jakby mocno do podkreślenia, że ja nie jestem nikomu winny, że muszę tego, że mam biegać bez muzyki, czy żeby sobie uprościć, że nie mogę sobie upraszczać życia, schedulując te maile, to ja nikomu nie jestem tego winny, nie jestem nikomu winny tego, że mam żyć po staremu. Wbrew temu, co się czasami może w jakichś chwilach smutniejszych nam wydawać, nie ma nikogo na świecie, nie ma żadnego człowieka, nie ma w ogóle żadnej instancji, która będzie się cieszyć z tego, że żyjemy i funkcjonujemy w sposób stary, nieoptymalny i jakiś tam półarchaiczny. Nikt się z tego nie cieszy, to jest tylko i wyłącznie nasza odpowiedzialność, tylko i wyłącznie sami przed sobą się z tego rozliczamy. Dlatego można i dlatego warto się zmienić. A jeżeli się chcemy zmienić, tutaj osobna rzecz, Nie warto, nie można odkładać na później. Znowu, Marek Aureliusz, rozdział 11, punkt 18. Zacznij raz być człowiekiem, dopóki jesteś przy życiu. Czy może precyzyjniej, to Epiktet by się pewnie bardziej przydał. Epiktet, który mówi, że to, co warto zrobić jutro, warto zrobić i dzisiaj. No i to jest oczywiście potężny, ważny temat. Mnóstwo złych, niefajnych i ogólnie takich niedobrych rzeczy w naszym życiu się dzieje dlatego, takiego codziennego zła, siermiężności, dzieje się w naszym życiu dlatego, że odkładamy na jutro zmiany na lepsze. Odkładanie na jutro jest strasznie, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, demotywujące. Cały proces zmiany życia nam rozwala, no zwłaszcza, że wiecie, jak odłożymy już na jutro, no to się pojawia coraz większa pokusa, żeby odłożyć też na kolejne jutro, na pojutrze, na popojutrze i tak dalej, i tak dalej. I w ogóle to jest trochę tak, że jakby stoicy tu by powiedzieli, że nie zaczynać od dzisiaj, no to jest błąd intelektualny. Po pierwsze dlatego, że tylko dzień dzisiejszy, tylko teraźniejszość jest tym, co kontrolujemy. Tylko chwilę obecną mamy w naszym posiadaniu. O tym będziemy w tym podcaście jeszcze niejednokrotnie mówić. I tutaj przypominam, kalendarzstoicki.pl, jedyny chyba kalendarz na rok 24, który ma to założenie uwzględnione, tak, że każdy dzień, każdy tydzień jest z góry podzielony na rzeczy zależne i niezależne. To polecam serdecznie uwadze. I teraz tak, Marek Aureliusz powiedział, że stań się lepszy dziś, bo jutro, no nie wiadomo w ogóle, czy dożyjesz do jutra. To jest też charakterystyczne dla niego, natomiast no my nie musimy tego mówić tak mocno. Nam wystarczy tak naprawdę powiedzieć, że stań się lepszy dziś, bo tylko dziś jest w twojej mocy. To jest ta rzecz. I teraz drugi punkt jest taki, że jakby nie zaczynać od dzisiaj, no to jest błąd dlatego, że mamy obowiązek zaczynać od dzisiaj. Jeżeli sobie uświadomimy, że jest jakaś droga na lepsze, że coś jest dobrym dla nas kierunkiem, no to poniekąd mamy też obowiązek zacząć to wdrażać w trybie natychmiastowym, bo to się na jakimś poziomie kłóci. Jeżeli ja wiem, że nie wiem, nie pić alkoholu, zostać stoikiem, biegać z muzyką albo nie dawać klapsa dziecku, wiem, że to jest dobre, a mimo to tego nie robię, no to to jest jakiś zasadniczy błąd, jakieś rozjechanie się, jakieś takie nie danie zadości mojemu obowiązkowi. To się na jakimś głębokim poziomie kłóci. Jeżeli ja wiem, że lepiej byłoby dla mnie nie pić alkoholu, zostać stoikiem, biegać z muzyką albo nie dawać klapsa dziecku, jeżeli ja to wszystko wiem, a mimo to tego nie robię, no to popełniam tutaj jakiś zasadniczy, głęboki błąd. Na jakimś poziomie to się fundamentalnie i w taki brzydki sposób rozjeżdża. Tutaj to angielskie słówko integrity dobrze pasuje, tak? Które jakby zwraca uwagę, że cnota polega na pewnej spójności, na pewnej całościowości, którą właśnie tracę, jeżeli wiem, że coś jest dobre, a tego nie próbuję robić. Tutaj u stoików jest ta inspiracja sokratejska, tak? Że jeżeli ja wiem, Że dobro jest dobrem, no to mam z założenia obowiązek do niego dążyć. Jeżeli wiem, że X jest dobrem, no to od razu z tego wynika dla mnie, że mam obowiązek to realizować i to realizować od zaraz. Więc no nie chcę tutaj was martwić, ale jeżeli nosicie się z zamiarem rozpoczęcia nowego życia, zaczęcia czegoś, wejścia na nowy poziom, no to macie obowiązek to zrobić właśnie teraz, w tej chwili, po wysłuchaniu tego podcastu. No właśnie. I na dodatek nie możecie już mówić od teraz, od tego właśnie momentu, nie możecie już mówić, że tego nie wiedzieliście, bo ja to wam właśnie powiedziałem. To był ten element ofensywnego patosu, teraz spokojnie, już trochę w lżejszej tonacji. Ja zawsze powtarzam, że stoicyzm to jest postawa intelektualna pewna, że trzeba zmienić myślenie, żeby zacząć żyć i działać w określony sposób. Tylko tutaj jest taka kwestia, że to myślenie ma nam pomagać, a nie ma nam to działanie zamulać. Tutaj się ocieramy już o ten temat słynnej prokrastynacji, o której będzie oczywiście też w tym podcaście, że nie chodzi o to, że ja mam rozkminiać po to, żeby sobie umożliwić działanie, a nie po to, żeby rozkminiać w nieskończoność dla samego rozkminiania i sobie w ten sposób wszelkie działanie zablokować. Jak już za pomocą myślenia wyanalizuję, że to a to jest dobre, no to mam działać i to robić, a nie myśleć dalej dla samego myślenia. Dzielenie włosa na czworo, przesuwanie na jutro, no to wszystko może być i bardzo często jest pułapką. I to jest taka rzecz, którą tu chcę mocno wybić, tak, że magia i siła stoicyzmu polegają właśnie na tym, że między innymi na tym, że to jest ta perspektywa, która dla stoików jest naturalna i logiczna, tak, że myślenie służy nam do tego, żeby wyrastał z niego czyn. Myślenie ma sens jako przygotowanie podglebie, przygotowanie intelektualne do tego, co chcemy zrobić, a działanie, czyn jest jego logicznym i naturalnym następstwem. Dlatego Epiktet tyle razy się śmieje z tych, którzy myślą dla samego myślenia i jakby obracają tylko sofizmaty i nic z tego nie wynika. To jest ta stoicka perspektywa, że myślenie i robienie są ze sobą powiązane w tym sensie, że myślenie jest przygotowaniem, warunkiem wstępnym do działania. Myślenie bez działania to jest dla stoików coś absurdalnego. Myślenie bezowocne, z którego nic nie przychodzi, no to jest pusta rzecz, rzecz bez sensu. I to psychologowie dzisiejsi też wyraźnie podkreślają, że no dla mózgu człowieka ten tryb działania jest czymś innym niż tryb takiego czystego myślenia, rozkminiania czy planowania. I właśnie, żeby się zmienić swoje życie, no trzeba w ten tryb działania wskoczyć. Więcej, trzeba mieć nawyk wskakiwania, że ja tu i teraz zaczynam działać, że ja jestem, jak to się ładnie mówi, człowiekiem czynu, chociaż oczywiście umiejącym i lubiącym też myśleć. Jestem człowiekiem czynu w tym sensie, że omijam te dwie pułapki, te dwie złe drogi. Jedną złą drogę, na której robię rzeczy przez przypadek, jakąś metodą improwizacji, jakiegoś losowego miotania się, bo ktoś coś powiedział i tak dalej. No tego nie chcemy robić, ani nie chcemy też z drugiej strony rozkminiać rzeczy w nieskończoność, namyślać się do otępienia. Obie te drogi są złe. Właściwie rozumiane działanie, właściwie rozumiana zmiana unika obu tych skrajnych postaw. Na tym właśnie polega ta siła stoickiego podejścia. Rozwijając to trochę, to życie w ogóle jest tak skonstruowane, że przed działaniem musi być myślenie, ale nie może go być za dużo, musi go być w sam raz. Nie może być za mało tego myślenia, no bo działanie bez namysłu i bez planu no z reguły kończy się porażką, tak? Takie działanie czysto improwizowane, czysta intuicja, to się opłaca może, nie wiem, romantycznym poetom, o tym też napisałem książkę, natomiast zwykłym ludziom opłaca się rzadko kiedy. To jest jeden problem. Drugi problem, myślenia nie może być też za dużo, bo myślenie dla samego myślenia przytłacza, zamula działanie, a zamulać działania bynajmniej nie chcemy. To jest to, ale jest jeszcze coś, mianowicie to jest w ogóle tak, że pewne rzeczy w życiu poznajemy, czy one się przed nami otwierają tylko poprzez działanie i tylko poprzez to, że zaczynamy je robić. Błąd, który popełniają ci z nas, którzy się za dużo zastanawiają, a wierzcie mi, <laughs> wiem, o czym mówię, bo mówię z własnego doświadczenia, błąd polega na tym, że zakładamy, przewidujemy te 5 ruchów do przodu i że zakładamy, że można sobie te 5 ruchów do przodu przewidzieć, ale z reguły się nie da, tak? Świat po prostu nie jest na tyle przewidywalny. Z reguły to jest tak, że no ruch czy dwa ruchy do przodu mogę widzieć, ale żeby odkryć te następne, żeby zobaczyć ten trzeci, czwarty i piąty, no to muszę już te pierwsze wykonać, tak? Bo na 5 ruchów do przodu po prostu nie widać. I tutaj stoicyzm jest filozofią, która no mówi to, co mówią nam działania, co mówią nam badania nad procesami i zarządzaniem, no że żeby zobaczyć te 5 ruchów do przodu, trzeba zacząć wykonywać te pierwsze kroki. Trochę jak w grze komputerowej. Ja się wychowałem na serii Cywilizacja Sida Meiera, kto z was też, to pozdrawiam serdecznie, gdzie jest ten podstawowe założenie jest takie, że nigdy nie widzisz całej planszy, tylko widzisz te 2-3 kwadraty obok, a żeby zobaczyć, co jest dalej, no to musisz tam pójść, żeby się odsłoniło. I dokładnie tak samo jest z działaniem. Mówiąc filozoficznie, są rzeczy w życiu, i to jest zdecydowana większość, które poznajemy dopiero poprzez działanie. I to jest też często tak, że źródłem stresu, czy źródłem blokady, źródłem strachu nie jest samo działanie, tylko właśnie nadmierne myślenie. Będziemy, jeżeli jeszcze o tym na różne sposoby w tym podcaście mówili, ale Co do zasady to jest tak, że jak się zacznie już coś robić, no to często stres czy blokada znika. Jak będziemy mówili o właściwych alternatywach, no to to będzie też ten wątek rozwijany. I to jest też taka stoicka, głęboka prawda, znów potwierdzana przez współczesną psychologię, no że największy bodziec stresowy to jest z reguły wcale nie samo działanie, tylko to przewidywanie, zastanawianie się, jak to będzie. I w tym sensie, jeżeli ja nadmiernie coś rozważam i roztrząsam, zamiast po prostu to robić, no to zwiększam swój stres i de facto oddalam możliwość zaczęcia robienia tego działania. Tak? Stresuję się samym planowaniem i samym myśleniem, co się oczywiście przekłada na jedną z podstawowych rad czy metod co do tego, jak zacząć nowe życie, no mianowicie po prostu je zacząć. Tak? Celowo to warto powiedzieć w takiej tautologicznej czy elementarnej postaci, bo właśnie o to też chodzi, tak? Że poza tymi wszystkimi rozkminami o rzeczach zależnych, niezależnych, poza premeditatio malorum i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no chodzi też, jakby stoicyzm daje nam też to, że pozwala uchwycić to pewną, czy pozwala się nie bać pewnej takiej prostoty, pewnej takiej brutalnej tautologii, no że na pewnym poziomie cała tajemnica się sprowadza do tego, że nie ma żadnej tajemnicy, tak? Że jeżeli chcemy zacząć coś robić, no to po prostu trzeba zacząć to robić. I ostatecznie to jest to, co odróżnia ludzi czynu i ludzi, którzy autentycznie biorą się z życiem za bary, od tych, którzy są takimi wiecznymi wannabe. To jest ten odruch, że z myśleniem i planowaniem jest super, ale trzeba ostatecznie zacząć robić. I tutaj znowu ta perspektywa stoicka jest fundamentalna, to myślenie w kategoriach żywej, aktywnej materii i postrzegania świata w ten sposób. Wiecie, że szachista myśli o świecie w kategoriach partii, które może rozegrać, nie wiem, biznesmen szuka zawsze okazji, gdzie może zarobić, kompozytor myśli poprzez melodię, pasjonat teorii spiskowych myśli poprzez spiski, a człowiek czynu myśli właśnie w kategoriach działania. To jest perspektywa, którą warto mieć. I teraz zwróćcie uwagę, że bardzo często jest tak, że jak już zaczniemy, no to mamy takie dość śmieszne poczucie, że to wcale nie było takie trudne, prawda? Ja byłem niedawno na wakacjach, tam skakaliśmy z takiego falochronu do morza, to było takie miejsce, że było przynajmniej dla mnie dość wysoko. No i oczywiście to jest tak, że człowiek się najpierw waha, waha, tak chodzi, patrzy i tak dalej, no i później dopiero skoczy. I jak skoczy, no to się dziwi właściwie, dlaczego się bał, dlaczego się zastanawiał. Dziwimy się, czy nawet w niektórych wypadkach post factum nie rozumiemy, nie jesteśmy sobie w stanie odtworzyć wstecznie, co nas właściwie powstrzymywało. Jak ja nie piję alkoholu od stycznia 2010, no to dzisiaj nie jestem w stanie właściwie zrozumieć, dlaczego nie zacząłem od stycznia 2009. Niby bardzo dużo wiem o uzależnieniu, jak to jest podstępne, oszukańcze i tak dalej, ale w jakimś fundamentalnym sensie no nie umiem już sobie odtworzyć tego stanu umysłu, który mnie wtedy powstrzymywał, tak? Bo razem ze zrobieniem tego wielkiego kroku cały ten problem zniknął, okazał się taką mgłą, w której błądziłem, ale z której wyszedłem. Z jeszcze innej strony trochę patrząc, no często jest tak, że jak już zaczniemy coś robić, zaczniemy to nowe życie, otworzymy ten nowy rozdział, zmienimy to lub tamto, co nas bolało, no to się Jakby mamy taki żal, że nie zrobiliśmy tego wcześniej, ba, nie rozumiemy, dlaczego nie zaczęliśmy wcześniej, tak? Jak to się mówi, jedyną rzeczą, którą będziesz żałował, jest to, że jeżeli to zrobisz, to jedyną rzeczą, którą będziesz żałował, będzie to, że nie zacząłeś wcześniej. Czy tu mówimy o niepiciu alkoholu, czy o zajmowaniu się stoicyzmem, czy nie wiem, o odkładaniu na emeryturę, no często jest tak, że właśnie jak już zaczniemy robić, to się okazuje, że nie było się czego bać i jedyne, czego żałujemy, to, że nie zaczęliśmy wcześniej. Co pokazuje jeszcze raz, że w momencie, jak wchodzimy w ten tryb działania, no to bardzo często te nasze różne takie autowątpliwości, te wszystkie właśnie takie trochę puste rozkminy się rozwiewają i pokazuje, że właśnie samym działaniem możemy przewalczyć dużo więcej niż myślimy i jak w tej grze komputerowej odkryć coraz to nowe obszary mapy. I jest tak dlatego, że powiedzą stoicy, tylko spróbować działać w tej chwili, tu i teraz jest rzeczą zależną od nas w 100%. To, że nie robiłem czegoś wcześniej, to już nie jest w mojej mocy. To, co będzie w przyszłości, to jest zależne od bardzo wielu czynników, od losu innych ludzi, Władimira Putina i w ogóle wszystkiego innego. Natomiast zrobić, czy spróbować coś zrobić tu i teraz, to jest moje i tylko moje w 100%. Czy to się uda, czy to doprowadzę do końca, czy tam złe czynniki nie staną mi na drodze, to już nie zależy ode mnie w 100%, ale chęć działania tu i teraz, decyzja, żeby to zrobić, jak najbardziej ode mnie zależy. I ode mnie tylko zależy, czy będę dalej wolał tylko myśleć i tylko rozkminiać, czy też dosłuchawszy tego podcastu do końca, przekuję go w próbę działania. Stoicy oczywiście zawsze powiedzą, że myślimy po to, żeby móc działać i żeby się zmienić i żeby próbować się zmienić na lepsze i że zawsze można, zawsze warto, ba, jedyny moment na to jest właśnie teraz, w tym momencie, kiedy skończyliście słuchać tego podcastu, kropka. I na sam koniec oczywiście przypomnę, że kalendarzstoicki.pl, tam znajdziecie najlepszą formatkę, najlepszy schemat, żeby zacząć to robić. Serdecznie polecam. Tam bodajże do połowy października jest najlepsza cena. Można się od razu zaopatrzyć na święta i na przyszły rok. A za dzisiaj już serdecznie Wam dziękuję. Życzę powodzenia. Słyszymy się za tydzień i sobie i Wam życzę, żeby to już było w nowym życiu skutecznie wdrożonym, a przynajmniej skutecznie spróbowanym. Dzięki.